Czy zodiakalny baran może iść na ustępstwa? Super temat. Może się wydawać, że najmniej nie, że nie ma takiej opcji. W końcu barany są niesamowicie uparte. Jak się uwzięły, to musi być to, że to jest to, co one wymyśliły i po jego, mimo że może nawet logika być inna, może nieważne, ale to jest ważne, że to on, na zasadzie, że on wygrał, ten baran. Czy mogą iść na ustępstwa? Mogą iść na ustępstwa. Barany są dynamiczną istotą. To nie jest znak stały, to jest kardynalna jakość. Są bardzo uparte i zawzięte, żeby postawić na swoim. Natomiast mogą iść jak najbardziej na ustępstwa na zasadzie takiej gry. Czyli ty tak, to ja tak. I jeżeli one mają możliwość podjęcia tego meczu, da się tak zrobić, to one wtedy mogą iść na ustępstwo, ale za to sobie coś innego wezmą, zażyczą, jakąś inną kwestię. To jest z mojej perspektywy. Możecie dać znać, czy tak też jest w Waszej obserwacji osoby spod znaku barana. I też wszyscy z Was, którzy macie znajomych, przyjaciół, rodziny właśnie spod tego znaku.